W niedzielny poranek Nancy Thompson wyłoniła się z gracją ze swojego okazałego białego kolonialnego domu w ekskluzywnej dzielnicy Davis Islands w Tampie. Jej szma sukienka ciążowa lśniła w słońcu Florydy. Pomimo tego, że była w ósmym miesiącu ciąży, poruszała się z niezwykłą lekkością, zmierzając wraz z mężem Robertem do pierwszego kościoła prezbiteriańskiego w Tampie. Dzień dobry, Nancy. Już niedługo. Jak idą przygotowania do porodu? Przyjaciele przywitali ją ciepło przed kościołem. To była jej pierwsza ciąża od siedmiu lat małżeństwa, cenne życie w końcu poczęte po latach leczenia niepłodności. Tak, to wciąż jak sen, że nasza rodzina wkrótce się powiększy, uśmiechnęła się Nancy, delikatnie kładąc dłoń na brzuchu. Obok niej Robert promieniał z dumy. Jako starszy menedżer w firmie deweloperskiej przyczynił się do wzrostu gospodarczego Tampy i był zaufaną postacią w społeczności kościelnej. Podczas niedzielnego nabożeństwa pastor odmówił specjalną modlitwę. Gdy kongregacja odpowiedziała ciepłymi słowami, Panie, proszę, chroń to nowe życie. Serce Nancy przepełniło się wdzięcznością. Choć z zawodu była analitykiem ryzyka ubezpieczeniowego, w tym momencie nie mogła powstrzymać emocji. Po nabożeństwie para zjadła lunch w Burns Steakhouse. Na stole leżała lista przygotowań do porodu. Nad specjalną polędwicą wołową szefa kuchni Robert niezwykle ograniczył rozmowę o pracy do minimum, skupiając się na nadchodzącym porodzie. Plan porodu jest doskonały. Doktor Sullivan dała nam pełną zgodę na to, że wszystko idzie dobrze. Ufam ci całkowicie. Będziesz wspaniałą matką. Robert odezwał się cicho, sięgając przez stół, by chwycić Nancy za rękę. Jego gest wywołał łzy w jej oczach. Po południu zrobili ostatnie zakupy w International Plaza. W sklepie z artykułami dziecięcymi Robert dokładnie obejrzał każde wypchane zwierzę, poważnie zastanawiając się, które będzie najlepsze. Może ten biały królik mógłby być pierwszym przyjacielem dziecka. Tego wieczoru Nancy siedziała sama w sypialni, przeglądając album. Zdjęcia z wizyt w szpitalu podczas leczenia niepłodności, kwiaty, które Robert dawał jej po każdym pobraniu komórek jajowych i pozytywne testy ciążowe, na które tak długo czekała, stały się cennymi wspomnieniami. W szczególności zdjęcie z dnia, w którym potwierdzili swoją pierwszą ciążę, pokazywało ich oboje płaczących z radości. W następny weekend matka Nancy, Elizabeth, przyjechała do nich. Aromat domowej szarlotki wypełnił dom. Nancy, twój pokój dziecięcy jest absolutnie piękny. Czysta, biała przestrzeń została podkreślona delikatnymi pastelowymi kolorami. Na suficie delikatnie kołysał się telefon. A ze ścian słodko uśmiechały się ręcznie malowane zwierzątka.
Robert wziął wolne, aby pomóc w przygotowaniu wszystkiego. Sam nawet namalował malowidła ścienne. Ten chłopak na pewno będzie wspaniałym ojcem. Czuję waszą wzajemną miłość wypełniającą ten pokój. Słowa Elizabeth dały Nancy głębokie poczucie szczęścia. Mając trzy tygodnie do porodu w szpitalu Tampa General, przygotowania do powitania ich nowego życia stale postępowały. O zmierzchu Nancy wyszła na swoje podwórko. Morska bryza z nad plaży S T P T delikatnie pieściła jej policzki. Bugenwilla w ogrodzie była w pełnym rozkwicie, a jej żywe różowe kolory zostały wzmocnione przez zachodzące słońce. Tej nocy, leżąc w łóżku, Nancy odmówiła cichą modlitwę. Drogi panie, proszę, pozwól temu dziecku dorosnąć w zdrowiu. I proszę, niech te szczęśliwe dni trwają. Za oknem nocna bryza Florydy zdawała się delikatnie błogosławić nowe życie, które miało się rozpocząć. Czując w sobie ruchy małego życia. Nancy zapadła w spokojny sen. Pewnego kwietniowego poranka Nancy obudziły nagłe, intensywne skurcze. Zegar wskazywał godzinę trzy piętnaście. Przez okno sypialni widać było wciąż ciemną panoramę Tampy. Obudziła Roberta, który trzymał przy łóżku, i chwyciła swoją spakowaną torbę szpitalną. Wszystko w porządku. Powinniśmy jechać do szpitala. Tak, myślę, że tak. Śledząc skurcze, Nancy spokojnie oceniła sytuację. Być może ze względu na swój zawód analityka ryzyka, potrafiła dokonywać jasnych osądów nawet w nagłych wypadkach. Na ulicach Davis Islands panowała martwa noc. Czarny Mercedes Roberta przemknął obok żywopłotów Bugenwilli, kierując się w stronę szpitala Tampa General Hospital. Po drodze Nancy zadzwoniła do swojej matki Elizabeth. Mamo, zaczęły się skurcze. Zaraz tam będę. Nie martw się. W szpitalu doktor Sullivan już czekała. Wspierała Nancy przez siedem lat leczenia niepłodności. Dobrze się spisałaś, Nancy. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby poznać swoje dziecko. Sala porodowa była przestronnym, prywatnym apartamentem specjalnie przygotowanym do porodu. Przez duże okna widać było zatokę Tampę w świetle przedświtu. Na ścianie wisiał krucyfiks, pod którym ułożono świeże białe lilie. Skurcze występują w odstępie czterech minut. Rozwarcie szyjki macicy postępuje normalnie. Jane, położna, wyjaśniła sytuację w profesjonalny sposób, a w jej głosie słychać było pewność wynikającą z wieloletniego doświadczenia. O sześciu rano przyjechała Elizabeth, niosąc pakiet kart modlitewnych od przyjaciół z kościoła. Wszyscy w First Presbyterian modlą się za ciebie. Na słowa matki oczy Nancy zaszkliły się. Choć skurcze przybrały na sile, wsparcie wokół niej pomogło złagodzić ból. Oddychaj spokojnie. Tak, radzisz sobie bardzo dobrze. Czas mijał, a Nancy postępowała zgodnie z instrukcjami doktora Sullivana. Za oknem wschód słońca zaczął malować zatokę Tampę w złotych odcieniach. Nancy.
Wszystko będzie dobrze. Jesteśmy tu z tobą. Elizabeth trzymała córkę za rękę, dodając jej otuchy. Robert w milczeniu pocierał plecy żony, jego dłonie zdradzały lekkie napięcie. Po dziewięciu rano skurcze stały się częstsze. Nancy, czas przenieść się na salę porodową. Głos doktora Sullivana skupił uwagę na pomieszczeniu. Sala porodowa była sterylną przestrzenią wyposażoną w najnowszą technologię medyczną. Miękkie oświetlenie zaprojektowane dla relaksu oświetlało sufit, podczas gdy monitory na ścianie śledziły bicie serca dziecka. Wkrótce poznasz swoje dziecko. Kontynuuj. Elizabeth musiała czekać przed salą porodową. Wewnątrz doktor Sullivan poprowadził zespół czterech pracowników medycznych, którzy zaczęli sprawnie się poruszać. Weź głęboki oddech. Widzę główkę dziecka. Pomimo silnego bólu przy każdym skurczu. Nancy pozostała w pełni przytomna. Po siedmiu latach oczekiwania nawet ten ból wydawał się cenny. Jeszcze jedno parcie. Możesz to zrobić. Rozbrzmiał głos doktora Sullivana. W tym momencie pierwszy krzyk dziecka wypełnił salę porodową. Gratulacje. To zdrowy chłopiec. Doktor Sullivan delikatnie oczyścił dziecko i położył je na klatce piersiowej Nancy. Ciepło tego maleńkiego życia ogarnęło całe jej ciało. Nancy patrzyła na swoje dziecko przez łzy. Dziecko jakby już rozpoznawało głos matki, przestało płakać i miało spokojny wyraz twarzy. Wtedy to się stało. Potrzebujemy testu D N A. Zimny głos nagle przeciął powietrze. Robert wpatrywał się w dziecko lodowatym wzrokiem. Muszę potwierdzić, czy to na pewno moje dziecko. Atmosfera na sali porodowej zamarła. Nancy mocno trzymała swoje dziecko, patrząc na męża. Jej oczy wyrażały niedowierzanie wobec tej niezrozumiałej rzeczywistości, błyszcząc od przelewających się łez. Jak to? Głos Nancy drżał, gdy pytała. Ale wyraz twarzy Roberta pozostał zimny. Elizabeth, która czekała przed salą porodową, zauważyła, że coś jest nie tak i weszła do środka. Kiedy zrozumiała sytuację, jej wyraz twarzy całkowicie się zmienił. Czy ty postradałeś zmysły, próbujesz obrazić moją córkę i wnuka? Gniewny głos Elizabeth odbił się echem po pokoju. Doktor Sullivan, wyczuwając sytuację, natychmiast wydała instrukcję swojemu personelowi. Panie Thompson, możemy omówić tę sprawę później. W tej chwili odpoczynek matki i dziecka jest naszym priorytetem. Robert nie odpowiedział. Jego wyraz twarzy nie wyrażał jednak żalu. Jego oczy miały raczej wyrachowany wyraz, jakby potwierdzały plan, który zamierzał wykonać. Nancy w milczeniu kontynuowała wpatrywanie się w swoje dziecko, które spało spokojnie na jej piersi, jakby całkowicie oderwane od paskudnych wydarzeń rozgrywających się na tym świecie. Elizabeth usiadła obok Nancy.
Trzymając córkę mocno za ramiona. Już dobrze. Jestem tu z tobą. Trzy dni po porodzie doktor Sullivan siedziała w swoim gabinecie, wpatrując się w wyniki testu D N A. Przez ponad trzydzieści lat pracy jako położnik nigdy nie spotkała się z tak kłopotliwą sytuacją. To dziwne. Zmarszczyła brwi, ponownie sprawdzając dane testowe wyświetlane na monitorze. Dane wykazywały wyraźne nieprawidłowości. Wartości progowe między wynikami pozytywnymi i negatywnymi były całkowicie różne od normalnego zakresu. Właśnie wtedy rozległo się pukanie do drzwi. Nancy Thompson otworzyła drzwi. Chociaż wykazywała oznaki zmęczenia poporodowego, jej postawa, gdy trzymała swoje dziecko, promieniowała niewątpliwą matczyną miłością. Doktor Sullivan, wyniki. Jej głos lekko drżał. Za Nancy stała jej matka Elizabeth. Doktor Sullivan zaprowadziła je na sofę w rogu gabinetu. Najdalej od okien. Ściany były ozdobione licznymi nagrodami opowiadającymi historię jej kariery, obok których wisiały zdjęcia dzieci, przy których narodzinach uczestniczyła, dowód jej zaangażowania w ponad trzy tysiące nowych istnień w ciągu trzydziestu lat. Są pewne nienaturalne aspekty tych wyników. Doktor Sullivan starannie dobierała słowa, rozpoczynając swoje wyjaśnienia. Doktorze, absolutnie. Nancy, jestem twoim lekarzem od siedmiu lat. Znam twoją uczciwość lepiej niż ktokolwiek inny. W głosie lekarki słychać było niezachwiane zaufanie. Elizabeth w milczeniu ścisnęła dłoń córki. Właściwie. Coś mnie niepokoi od wczorajszego wieczoru. Doktor Sullivan wstała i zaczęła chodzić po swoim gabinecie. Przez okno widać było statek wycieczkowy zacumowany w zatoce Tampa. Za nim jasno świeciło słońce Florydy. Technik laboratoryjny zgłosił pewne podejrzane odkrycia. W systemie laboratoryjnym znaleziono nietypowe dzienniki dostępu. Wróciła do swojego biurka i pokazała im ekran komputera. Spójrz tutaj. To jest wzór normalnych danych testowych. Ekran wyświetlał wykresy porównawcze z poprzednimi wynikami testów. A to jest aktualny wynik. Wyraźnie widać nienaturalne odchylenie. Nieprawidłowość wykresu była oczywista nawet bez specjalistycznej wiedzy medycznej. Ale dlaczego? W odpowiedzi na pytanie Nancy, doktor Sullivan głęboko westchnął. Poprosiłem administratora systemu o dokładne zbadanie sprawy. Napisała na klawiaturze, otwierając nowy ekran. Zeszłej nocy do systemu laboratoryjnego uzyskano dostęp z zewnątrz. A zaraz potem część danych została zmieniona. W biurze zapadła ciężka cisza. Dziecko spało spokojnie w ramionach matki. Jest więcej rzeczy, które mnie niepokoją. Doktor Sullivan wyciągnęła dokument z szuflady biurka. To nagranie z kamer bezpieczeństwa szpitala. Zeszłej nocy w pobliżu laboratorium widziano podejrzaną osobę. Chociaż obraz z kamer był niewyraźny, pokazywał wysokiego mężczyznę w garniturze, znajomą sylwetkę. Elizabeth sapnęła. Wygląda bardzo podobnie do Roberta.
Doktor Sullivan zachowała spokój, ale w jej głosie zabrzmiała nutka gniewu. Ale to nie wszystko. Przewinęła ekran dalej. Mike Johnson, nasz technik laboratoryjny, złożył dziś rano interesujące oświadczenie. Kilka dni temu ktoś zwrócił się do niego z ofertą pięciuset tysięcy dolarów w gotówce za sfałszowanie danych testowych. Z twarzy Nancy zniknął kolor. Mike odrzucił ofertę i natychmiast zgłosił to swojemu przełożonemu. Później jednak zaczął otrzymywać anonimowe e-maile z pogróżkami. Doktor Sullivan podszedł do okna. Patrząc w dół na panoramę Tampy, wzmocniła swoje postanowienie. To ewidentnie przestępstwo. Fałszowanie dokumentacji medycznej to poważne przestępstwo. Nie możemy tego przeoczyć. Odwróciła się do nich. Powinniśmy wezwać policję. Popełniono oczywiste oszustwo. W tym momencie zadzwonił telefon Nancy. Na ekranie pojawiła się wiadomość od Roberta. Daj mi znać, jak tylko będą wyniki testu D N A. Elizabeth, trzymając córkę za ramiona, skinęła do doktora Sullivana. Proszę. Zadzwoń na policję. Doktor Sullivan podniosła wewnętrzny telefon szpitala. Jej dłoń trzymająca słuchawkę była wspierana przez mocne postanowienie zbudowane przez ponad trzydzieści lat jej kariery. Za oknem Tampy tętniła życiem. Rzeka zatłoczona turystami, nowoczesne biurowce i spokojna zatoka. W tej spokojnej scenerii wydarzenia, które miały zmienić życie jednej rodziny, rozwijały się cicho, ale pewnie. Doktor Sullivan odłożył telefon i zwrócił się do Nancy. Twoje dziecko jest bez wątpienia dzieckiem twoim i Roberta. Aby to udowodnić, musimy ujawnić prawdę. W jej głosie słychać było zarówno zawodową dumę, jak i osobiste poczucie sprawiedliwości. Prawda zawsze wyjdzie na jaw. Te słowa odbijały się cichym echem w porannym biurze. Czekając na przybycie policji w Tampie, trzy kobiety trzymały w swoich sercach determinację do bitwy, która miała się wkrótce rozpocząć. W pokoju przesłuchań na komendzie policji w Tampie. Detektyw Laura Martinez siedziała naprzeciwko Roberta przy stole ze stali nierdzewnej. Na ścianie zamontowane było duże lustro, za którym z pokoju obserwacyjnego przyglądał się doktor Sullivan. Potwierdzę jeszcze raz. Gdzie byłeś między dwudziesta trzecia piętnaście a dwudziesta trzecia czterdzieści pięć zeszłej nocy? Głos Laury zachował opanowanie wypracowane przez piętnaście lat doświadczenia. Byłam w domu. Robert odpowiedział, poprawiając kołnierzyk swojego drogiego garnituru. Jego gest emanował pewnością siebie menedżera wyższego szczebla. Laura wyciągnęła zdjęcie. Przedstawiało postać uchwyconą przez szpitalną kamerę bezpieczeństwa. Ten kąt wyraźnie pokazywał cechy charakterystyczne Roberta. Czy to nie ty? Wyraz twarzy Roberta napiął się na chwilę, ale szybko się uspokoił. Po prostu wygląda podobnie. To nie ja. Więc jak to wyjaśnisz? Pokazała teraz zeznanie świadka, technika laboratoryjnego Mike'a Johnsona. Zaoferował pięćset tysięcy dolarów w gotówce za sfałszowanie wyników testu D N A.
Oświadczenie zawierało szczegółowe daty, lokalizację i treść rozmowy. Pan Johnson wyraźnie cię identyfikuje. Usta Roberta lekko zadrżały. Jego zeznania są wiarygodne. Laura kontynuowała prezentację zapisów e-maili. Wiele e-maili z pogróżkami zostało wysłanych do pana Johnsona z adresu I P pana firmy. Atmosfera w pokoju przesłuchań stała się ciężka. Co więcej, nieautoryzowany dostęp do systemu bezpieczeństwa szpitala mógł nastąpić tylko przy współpracy z podwładnym informatyka. Z twarzy Roberta zniknęło opanowanie. Korzystam z prawa do zachowania milczenia. Chcę mieć swojego adwokata. Wcześniej jeszcze jedna sprawa. Laura przedstawiła ostatni dowód. Rejestr transakcji bankowych. W zeszłym tygodniu przelał pan pięć milionów dolarów na zagraniczne konto. Czy ukrywałeś majątek, przygotowując się do rozwodu? W tym momencie nastawienie Roberta całkowicie się zmieniło. Dlaczego próbowałeś sfałszować wyniki testu D N A? Pod wpływem pytań Laury Robert w końcu otworzył się, by wrobić Nancy w cudzołóstwo. W jego głosie nie było już śladu żalu. Gdyby test D N A wykazał, że to nie moje dziecko, udowodniłoby to, że Nancy była z innym mężczyzną. Nie musiałbym płacić alimentów przy rozwodzie. Mógłbym zacząć nowe życie z Jennifer. Jennifer. Tak, moja sekretarka. Młoda i piękna. W niczym nie przypominała Nancy. Ton Roberta był zaskakująco zimny. Więc próbowałeś wrobić swoją niewinną żonę w cudzołóstwo, fałszując wyniki. Zgadza się. Nie mogłem pozwolić, by Nancy przejęła mój majątek, jeśli miałem żyć z moją kochanką Jennifer. W sali obserwacyjnej doktor Sullivan z trudem powstrzymywała złość, słuchając tej wymiany zdań. Obok niej siedział radca prawny Tampa General Hospital. To jest przestępstwo. Próba fałszowania dokumentacji medycznej, groźby, próba oszustwa. Z pewnością możemy również dochodzić znacznych odszkodowań cywilnych. Prawnik skinął głową, robiąc notatki. W pokoju przesłuchań zeznania Roberta były kontynuowane. Nie dbam już o Nancy. Siedem lat leczenia bezpłodności. Po prostu się na to zgodziłem. Jennifer mogła dać mi dziecko od razu. Oczy Laury rozbłysły ostro na te słowa. Panie Thompson. Chce pan powiedzieć, że pańska miłość do żony i nowonarodzonego dziecka to kłamstwa? Robert uśmiechnął się szyderczo. Biznes nie wymaga emocji. Małżeństwo to tylko biznes. W tym momencie na korytarzu rozległy się kroki. Drzwi otworzyły się i pojawiła się w nich młoda kobieta. Jennifer. Robert wykrzyknął zaskoczony. Jennifer spojrzała prosto na Roberta. Powiedziałam wszystko policji. Jak poleciłaś mi skontaktować się z Mike'em Johnsonem? Jak zaplanowałaś fałszowanie danych? Wszystko. Co? Skończmy to.
Robert. Nie mogę brać udziału we wrabianiu niewinnej osoby. W głosie Jennifer słychać było stanowczość. Wyniki testu D N A zostały już zweryfikowane. Laura cicho oznajmiła. Dziecko jest bez wątpienia twoim biologicznym dzieckiem. Próbowałaś wyprzeć się nawet własnego ciała i krwi. Kolor odpłynął z twarzy Roberta. Robercie Thompson, jesteś aresztowany. Laura wstała i rozpoczęła procedurę aresztowania. W pokoju obserwacyjnym doktor Sullivan głęboko westchnął. Teraz honor Nancy i dziecka został ochroniony. Na korytarzu zbierały się już media. Aresztowanie kierownika wyższego szczebla w znanej firmie deweloperskiej w Tampie niewątpliwie stałoby się główną wiadomością. Jednak troska doktora Sullivana leżała gdzie indziej. Modliłem się, aby emocjonalne rany Nancy i dziecka zagoiły się, nawet jeśli tylko trochę. Przez okna komendy policji w Tampie widać było słońce zachodzące nad Sankt Petersburgiem. Zdawało się ono sygnalizować zarówno koniec historii jednej rodziny, jak i początek nowej. Wiosną dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dwuletni Matthew Thompson biega po ogrodzie w spokojnej dzielnicy mieszkalnej Davis Islands. Nancy czule obserwuje go z bujanego fotela na werandzie. Matthew, czas na przekąskę. Na wezwanie Nancy Matthew odpowiada promiennym uśmiechem. Jego oczy błyszczą niespotykanym dotąd blaskiem. Wydarzenia sprzed dwóch lat z pewnością pozostawiły głębokie blizny. Jednak matka i syn zaczęli teraz podążać nową ścieżką życia. W First Presbyterian Church of Tampa Nancy przyjęła główną rolę w grupie wsparcia dla rodziców, która spotyka się po niedzielnych nabożeństwach. Jej doświadczenie służy jako inspiracja dla kobiet w podobnych sytuacjach. Bóg nigdy nie daje nam prób, których nie możemy pokonać. Słowa Nancy w grupie wsparcia niosą głębokie przekonanie. Ludzie z całej Tampy przychodzą wysłuchać jej historii. Jej życie zawodowe również jest satysfakcjonujące. Jej umiejętności analityczne w firmie ubezpieczeniowej stały się jeszcze ostrzejsze. A jej propozycje produktów ubezpieczeniowych związanych z rodziną, oparte na jej doświadczeniu, są wysoko cenione. Twoje propozycje pokazują prawdziwe zrozumienie ryzyka, przed którym stoją współczesne rodziny. Te słowa przełożonego dodały Nancy prawdziwej pewności siebie. Elizabeth przyjeżdża do Matthew w każdy weekend. Patrzenie, jak jej wnuk rośnie, stało się dla niej największą radością. Mamo, spójrz! Matthew nauczył się kolejnego nowego słowa. Więź między matką a córką stała się jeszcze silniejsza od tamtego wydarzenia. Doktor Sullivan nadal regularnie odwiedza Nancy i jej syna. Jej reputacja w Tampa General Hospital wzrosła jeszcze bardziej jako lekarza, który stanowczo bronił sprawiedliwości. System bezpieczeństwa szpitala został znacznie ulepszony.
A ich system ochrony dokumentacji medycznej stał się jednym z najlepszych w kraju. Podjęta wówczas decyzja była słuszna. Pozostaje o tym przekonana. Tymczasem koniec Roberta był żałosny. Otrzymał dwuletni wyrok więzienia za próbę fałszowania dokumentacji medycznej, zastraszanie i inne zarzuty, odbywając karę w więzieniu w Tampie na Florydzie. Jego licencja deweloperska została cofnięta, a on sam został natychmiast zwolniony ze swojej firmy. Jak na ironię, jego kochanka Jennifer zniknęła zaraz po incydencie. Później krążyły plotki, że rozpoczęła nowe życie w startupie w Miami. Nie udało mi się dostrzec prawdziwej natury tego człowieka. Jennifer powiedziała w wywiadzie dla lokalnej gazety, ale cieszę się, że ostatecznie dokonałam właściwego wyboru. Nie mogłam być częścią rujnowania życia Nancy Matthew. Jej zeznania odegrały kluczową rolę w procesie. W więzieniu Robert nie wykazywał żadnych oznak resocjalizacji. Nikt go nie odwiedzał. A czas spędził w izolatce. Nawet jego byli koledzy zaczęli zaprzeczać jakimkolwiek kontaktom z nim. Nie chcę mieć nic wspólnego z kimś, kto popełniłby tak nikczemny czyn. Jego reputacja w branży nieruchomości w Tampie została zniszczona, co praktycznie uniemożliwiło mu powrót. Detektyw Laura zaczęła wykorzystywać tę sprawę jako ciemną stronę współczesnych rodzin w swoich wykładach w Akademii Policyjnej. Chce uczyć młodych policjantów o głupocie zdradzania rodziny dla pieniędzy i pożądania. Jej wykłady wywarły silne wrażenie na wielu aspirujących policjantach. Miasto Tampę wiele się nauczyło z tego incydentu. Znaczenie więzi rodzinnych, etyki medycznej i sprawiedliwości zostało głęboko zakorzenione w sercach mieszkańców miasta. Społeczność kościelna nadal ciepło wspiera Nancy i Matthew. W każdą niedzielę po nabożeństwie ludzie gromadzą się wokół Matthew i uśmiechają się do siebie. To dziecko jest największym darem od Boga. Nancy mówi, że jej słowa niosą ze sobą głęboką miłość i wdzięczność. Szokujące wydarzenia sprzed dwóch lat były z pewnością wielką próbą. Jednak przezwyciężenie ich sprawiło, że Nancy stała się jeszcze silniejszą i łagodniejszą matką. Matthew dorasta zdrowy, otoczony miłością matki. Nie wie jeszcze o wydarzeniach, które miały miejsce na początku jego życia. Ale jego niewinny uśmiech nadal leczy serca otaczających go dorosłych. Sprawiedliwość zawsze zwycięża. Słowa Elizabeth mają przekonującą wagę. Podobnie jak światło słoneczne padające na Tampę, matka i syn mają przed sobą świetlaną przyszłość. Wiosenna bryza delikatnie kołysze drzewami przy ulicy Davis Islands. W rozproszonym świetle słonecznym Matthew biega niewinnie. Nancy obserwuje go, spokojnie delektując się swoim szczęściem. Ich nowe życie poczyniło już pierwsze kroki naprzód.